Cześć wszystkim, Darzbór. Nazywam się Kamil i chcę otworzyć nowy kanał myśliwski o tematyce myśliwskiej. Tak, no i będziemy próbowali coś tutaj wstawiać. Prowadzę Instagrama Kaszubskie Łowy od roku, tak już mniej więcej. I tak stwierdziłem, w ogóle chciałem na początku już zacząć nagrywać filmy na YouTube'a, no ale z racji, że nie miałem sprzętu, raz nagrywałem godzinę i okazało się, że nagranie jest do wyrzucenia z racji technicznych. Szliśmy sprawdzić na pole, czy są jakieś szkody. Na szczęście tych szkód nie ma. Przy okazji wzięliśmy sobie pieska, żeby się wybiegał. Raja, chodź. Tu pokażemy może pieska. Nie wiem, czy będzie widać pieska. Chyba będzie widać. Chodź tu, chodź. Siad. Ładnie. Pokażemy. Wabi się Raja. Ma roczek czasu, coś takiego. Rok będzie już teraz. No. Także pies nie miał jeszcze takiej... Znaczy tak, brałem na polowania, chodziłem jak najwięcej mogłem, nawet jak szedłem z sztucerem na przykład na sarny czy na lisy, po prostu chodziłem, uczyłem ją chodzić przy mnie. Nie wiem, czy mi dobrze wyszło, bo <laughs> specjalistą nie jestem, jest to mój pierwszy pies. W rodzinie mieliśmy psy wcześniej. W ogóle zacznijmy od tego, że moja rodzina to jakby z pokoleń to myśliwi są, tak? Mój dziadek był myśliwym, mój wujek jest myśliwym, wujkowie są myśliwymi, mama jest myśliwą, Dianą, tata jest myśliwym i ja jestem też myśliwym. No, także mieliśmy te psy, miałem styczność z tymi psami, ale tak nigdy nie musiałem tych psów wychować, tak? Chodziłem z tymi psami na polowania zbiorowe i tak dalej. Odbiegam od wątku. Będziemy dzisiaj jechali na pewno na polowanie. Zobaczyć też na inne uprawy i na pola. Widziałem, że tam blisko upraw dziki grasują, jest buchtowane. Chodziłem tam wcześniej od godziny tak 19, 20 do godziny 1 w nocy. No i dzików nie było. Były sarny, lisy, jenoty, borsuki, kuny, wszystko co by się chciało zobaczyć, <laughs> tylko nie tych dzików. I dzisiaj mam taki plan, żeby wstać właśnie o tej drugiej. Wstać o tej drugiej, pojechać, zobaczyć na to miejsce, na to pole, czy są te dziki. Jak będą, to, no to będzie fajnie, to się pozyska jakiegoś dziczka. Przydałby się jakiś dziczek.
I co? No, postaram się, może będą jakieś nagrywki właśnie z Parda, bo w nocy będzie ciężko z nagrywaniem właśnie z tej kamery, bo no, jest to GoPro, będzie problem po prostu z jakością obrazu. Musiałbym chyba halogenem na siebie świecić, może by wtedy by dało. Jeszcze nie próbowałem o zmroku kręcić tą kamerą. Także, nie wiem, to jest chyba wszystko, ten cały mój wstęp. Jestem trochę zestresowany, bo to pierwsza nagrywka. Także proszę mi wybaczyć. Myślę, że z czasem to się wszystko unormuje. Myślę, że nie będzie już tych takich odruchów lękowych, <laughs> można powiedzieć. I no myślę, że coś z tego wyjdzie. Będziemy luźno nagrywali, nie będzie tu żadnej spiny. Jakieś nagrywki później będą z gołębi, z czegoś takiego, z polowań zbiorowych. Postaram się coś nawpuszczać. U nas jakiegoś szału nie ma z tą zwierzyną, ale wiadomo, jak właśnie jest tak mało zwierzyny i w końcu coś wyjdzie, to jest naprawdę fajnie. No i co? Będziemy tak próbowali. Będą teraz na pewno prace też jakieś, będziemy chcieli z kolegą postawić parę zwyżek, wszystko nagramy od A do Z. Jak ją zbijamy, jak ją stawiamy, jak ją wywozimy. Także myślę, że to jest w tym temacie wszystko. I widzimy się w następnej części tego filmu, bo na pewno będę sklejał go z paru części. Także do zobaczenia. Darzbór. Witam Darzbór w kolejnej części odcinka. Także więc stało się, <laughs> wstałem, udało się wstać o tej godzinie 1:40, coś takiego, 1:40. Wstałem, zjadłem sobie kanapeczki i co? I pojechałem w łowisko. W pierwszym miejscu gdzieś spodziewałem się najbardziej tych dzików. Na dzień dobry spotkałem lisa, tak opowiem. Lisa spotkałem wtedy, oczywiście rogacz oszczekał. Do czego zmierzam, że wcale tam dzików oczywiście nie było, jak to z moim szczęściem bywa. Pojeździłem troszkę, obejrzałem ten obwód, miejsce, gdzie tam polowałem. No i nic. Stwierdziłem, że jadę sobie gdzieś dalej spojrzeć i pojechałem w kolejne miejsce. Tam to samo, oczywiście sarny, chyba jeden tam nawet jeden był, tak nie jestem pewien, bo naprawdę daleko, a nie chciało mi się rozkładać wszystkiego, bo widziałem, że to jest jeleniowaty, to mówię, nie będę się przyglądał nawet, bo wiem, że to jest z jeleniowatych i mnie to zbytnio nie interesuje.
No i tak z jednego miejsca trafiłem do drugiego i stwierdziłem, że jadę jeszcze w trzecie miejsce. Mówię, a do trzech razy sztuka i wyszedłem sobie właśnie, tu przyjechałem sobie, bo w ogóle teraz jest taka sprawa, sytuacja, że ja nie posiadam swojego auta, które jest terenowe, można powiedzieć, Toyota RAV4, ale zawsze jest troszkę wyższe. Troszkę wyższe. No jest tam jakiś tam prześwit, ale ważne jest to, że ogólnie ma ten napęd na 4 i tam te opony zimowe, które zaraz będę zmieniał na jakieś ateki, muszę sobie kupić porządne, bo to właściwie ten samochód mam rok i teraz będę kupował opony faktycznie i chcę go troszkę podnieść. I mam problem z... Jeżdżę samochodem dziewczyny i miałem problem tutaj wjechać, także tam wszędzie muszę, tak rozważam, gdzie jadę na początku, muszę rozważyć, czy mogę tam wjechać, czy idzie tam jakoś dojść, bo czasem jest daleko do jedzenia i po prostu szkoda czasu, bo robi się jasno i tak dalej. I stwierdziłem, że przyjadę tutaj właśnie w to miejsce i co? No i na początku rogacze oczywiście, sarny. Idę sobie dalej, idę sobie dalej i widzę takie dwa punkty świecące się w lesie, w termowizji używałem. I patrzę, w lesie są dwa punkty. I sobie myślę, głowy nie podnoszą. Mówię, może dziki, może dziki, <laughs> może borsuki, bo też już się na borsukach przyjechałem. Zawsze myślisz, kurczę, wyjdą takie ci dwa i gonią się po polu i ty już myślisz, że dziki, a tu patrzysz, noktowizja, a tu dwa borsuki. I co? No i podchodzę, podchodzę. <laughs> Oczywiście nie mogło być za łatwo po drodze do tych dwóch punktów w lesie, które wyglądały tak na 85%, że to są dziki. Na tej drodze do tych dzików stała sarna i się patrzy na mnie. I się patrzy i sobie myślę, jak zrobię krok, to zacznie szczekać i to będzie pewnie po dzikach. I stoję jak ten wryty i patrzę, że te dziki tam chodzą w tym lesie. Chodzą lewo, prawo, dwie sztuki były. Lewo, prawo chodzą. I stwierdziłem, że spróbuję sobie na noktowizorze, używam tej nasadki Parda 007S, tej krótszej. I stwierdziłem sobie, one tak na 2 metrach w głębi lasu chodziły. I sobie tak myślę, kurczę, bez iluminatora może ten ekran tak rozjaśni ten part na tyle, żeby móc stwierdzić, co to jest, bo w lunecie w ogóle druga sprawa, luneta mi się chyba zepsuła. <laughs> Także nie, no nie jest to najlepsza luneta, no to najtańsze co było, bo to mój pierwszy sztucer, to jak byliśmy w sklepie, to braliśmy najtańsze co było, no bo pierwsza broń to... Ale będę musiał teraz zmienić, bo jak powiększam obraz, to robi się takie białe, zamglone, ale to już tam mniejsza. Do czego zmierzam? I I odpaliłem w tym pardzie i patrzę, dziki. Mówię, masakra, dziki. Ja chyba, dziki to ja widziałem, ja wiem, żeby nie skłamać, miesiąc, 2 miesiące temu. Ale to i tak też była taka sytuacja, że ja nawet nie polowałem, wtedy byłem z kolegą i co, oczywiście też tam nam się popsuciło wszystko i poszły dziki. I patrzę, że są dziki. I oglądam, i oglądam, i przybliżyłem się troszkę i oglądam i co zauważyłem? Warchlaki. <laughs> No, powiem szczerze, że się cieszę, bo u nas tutaj na ten moment, to jest, dzisiaj jest 28 kwietnia. 28 kwietnia. Na ten moment u nas jest ciężko znaleźć warchlaki. Także cieszę się, że zauważyłem te właśnie te dziczki małe, warchlaczki. Poszły sobie tutaj, no to były dwie mamy prawdopodobnie, tak sobie tam, potem na początku powiem wam szczerze, że nie widziałem, że tam chodzą te warchlaki i sobie myślę, kurczę, no może dwa jakieś odyńce sobie łażą. I tak patrzyłem i mi nie dało spokoju kształt tego dzika i sobie mówię, kurczę, no popatrzę, popatrzę. I tak jak już zauważyłem, że tego, tak patrząc, szukałem tego pędzla, nie znalazłem tego pędzla i tak jak już zobaczyłem, że tego pędzla tam nie ma, <laughs> tak zacząłem te warchlaki i w noktowizji i w termowizji było je widać, także takie miłe zaskoczenie. Kiedyś przyjechałem tutaj na polowanie, w to miejsce dokładnie i z tamtej góry się schodzi tutaj w dół. Tam jest taka droga, idzie od głównej drogi, tam kawałek trzeba się przejść. I <laughs> przyjechałem, mówię, kurczę, wstanę rano i ten. I może dziki będą. Przyjechałem, patrzę, ani sarny, ani lisa. To już był sezon na lisy. Sezon na lisy już był i sobie myślę, albo lisa, albo dzika, albo coś, może coś będzie, chociaż może to wynagrodzi, że pełno tropów, wam powiem, wiecie. Pełno tropów jeleni. Pełno tropów jeleni, dzików nie ma tutaj za dużo śladów widać, ale były. Były, także są. Jakaś. Dwie lożki były, także nie muszą to być dziki do strzelenia. Ważne, że są. Za jakiś czas będą już większe. To będzie można coś wybrać. Na razie tutaj z dzikami mamy krucho. I ten. I przyjechałem. Kurczę, odbijam <laughs> strasznie od tematu. Przyjechałem tutaj właśnie rano. Schodzę i mówię, kurczę, no nie ma, no. I mówię, chociaż pójdę na dół sprawdzić, wiecie co, czy coś chodziło. Tropy sprawdzę. I ten. I schodzę i tak zszedłem tam na dół, na środek tego pola, nie patrząc wcześniej pod nogi.
I tak jak zszedłem na dół, spojrzałem pod nogi. Spojrzałem pod nogi, to słuchajcie, parostek pod nogami leży, nie? Ja mówię, <laughs> ja mówię, już jest dobrze, mogę jechać do domu, jestem szczęśliwy. No i tak pierwszy raz w życiu znalazłem parostek. W ogóle zrzutów żadnych nie znalazłem wcześniej. A tutaj taka niespodzianka, słuchajcie, schodzisz, zły jesteś, bo to też był taki okres, że chodziłem, cały czas chodziłem i nic nie miałem, wiecie. I mówię, kurczę, może teraz poszedłem i kurczę, nic nie ma, ale ten parostek mi tak humor poprawił, że już więcej nie trzeba było, nie? Do szczęścia. Także co? Ja idę do auta już. Będę się pewnie dzisiaj bawił w montowanie. Zobaczymy, jak to wszystko wyszło. Jak tragiczne to do kosza. <laughs> Nie no, myślę, że tragedii nie będzie, nawet jak nie jest to ideał, ale coś, od czegoś trzeba zacząć, nie? Najwyżej mnie zjedziecie w komentarzach. A co? No nic. To co? Do zobaczenia, Darzbór. I miłego dnia wam życzę. Na razie, cześć.